Dzień dobry Państwu, Adrian Stan- Stankowski. Witam serdecznie w programie Polityczne podsumowanie tygodnia na antenie telewizji Republika. Są z nami przemili goście programu. Pani poseł Lidia Burzyńska, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich.
Pani poseł Urszula Pasławska, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I pan poseł Artur Dziambor z Konfederacji.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kłaniam się, witam wszystkich gości, e, witam również wszystkich Państwa. E, no właśnie, mieliśmy przebogaty polity- w polityczne wydarzenia e, tydzień. E, jeśli chodzi o krajowe wydarzenia, to chyba takim najważniejszym było głosowanie w Senacie nad ustawą ratyfikującą Fundusz Odbudowy. E, zobaczmy krótki materiał.
Takie pomyłki nie powinny się zdarzać. Pewnie będą wyciągnięte konsekwencje klubowe. Koledzy przeprosili za to i pracujemy dalej.
To sytuacja zupełnie niewytłumaczalna, że Platforma Obywatelska sama sobie strzeliła gola do własnej bramki, że nie była w stanie obronić preambuły, którą zgłosiła. Okazuje się, że jeżeli nie można poprzeć projektu własnego, to co wtedy, co moż-, jaką tu można robić rewolucję, kiedy się nie ma większości w innych sprawach?
Czasami tak bywa, zawsze współczuję tym osobom, od których tak dużo zależy. Jeden głos decyduje o wszystkim. I tak się zdarzyło i współczuję obu senatorom, jeszcze bardziej senatorowi Pociejowi. Ale to...
Ale pan ich usprawiedliwia?
Brak... Pan, zawsze każdemu zdarzają się błędy, każdemu zdarzają się pomyłki, szczególnie kiedy głosowanie jest zdalne i łatwo to zrobić, jest, nie jest się bezpośrednio w kontakcie z prowadzącym głosowanie. Tak jest.
To nie ma sprawy.
Nie, jest sprawa, bo stało się źle, no ale trzeba po prostu wyciągnąć wnioski i wiem, że senator Pociej już więcej takiego błędu, takiej pomyłki nie, nie zrobi.
Te głosy to były komentarze do przegranego przez większość senacką głosowania w Senacie nad wprowadzeniem tak zwanej preambuły. Senatorowie przez dwadzieścia trzy dni debatowali nad dwu, dwuzdaniową ustawą. Wypieścili tę preambułę, która miała być takim, no, taką perełką legislacyjno-literacką, zdaje się. Po czym no, ta poprawka nie przeszła. Pani poseł Urszula Pasławska, jakiego rodzaju rachuba kryła się za tą, za tą, za tą wprowadzeniem tej, tej preambuły, bo pan marszałek Tomasz Grodzki w innej wypowiedzi jasno przyznał, że żywot tej preambuły byłby najprawdopodobniej albo zupełnie prawdopodobnie bardzo krótki, bo większość sejmowa by ją odrzuciła, albo marszałek Sejmu mogła uznać tę te, te, te poprawkę za niekonstytucyjną i po prostu uznać, że jej nie ma. Pani poseł Urszula Pasławska.
Autorem preambuły zarówno w poprawce sejmowej, jak i senackiej było Polskie Stronnictwo Ludowe. Preambuła mówiła o wartościach demokratycznych, ale również odnosiła się do Funduszu Odbudowy. Przypomnę Państwu, że w, jeśli chodzi o poprawkę sejmową, poparł ją również Jarosław Kaczyński. W tej preambule nie było niczego złego i o, osobiście bardzo żałuję, że ona nie, nie przeszła. Nie zmieniała ona niczego treści samej ustawy. W związku z tym nie możemy tutaj mówić o wychodzeniu poza zakres merytoryczny e, ustawy. No mam pewną...
A wprowadzenie komitetu monitorującego to już jest postanowienie merytoryczne. Senat do tego nie miał prawa.
Natomiast no, preambuła odnosiła się pewno pewnych takich warto, wartości horyzontalnych. O, jeśli chodzi o, o komitet monitorujący, to też trzeba sobie zdawać sprawę, że wszystkie fundusze, które są przekazywane z Unii Europejskiej w ramach polityki spójności, w ramach wspólnej polityki rolnej, są obwarowane chociażby funkcjonowaniem komitetu monitorującego. Natomiast mówimy o pewnym nadaniu też rangi tej ustawie, bo jednak ona ma charakter zdecydowanie inny niż poprzednie ustawy i w tym momencie też trzeba powiedzieć, że pan Ziobro, który mówił o tym, że jednak jest to droga do federalizacji państwa Polski, Europy, i miał rację, tylko że on się z tym nie zgadza, my się z tym absolutnie zgadzamy i, co, i potwierdzamy. Również Prawo i Sprawiedliwość, jak się okazuje, również to potwierdza, co nas bardzo cieszy. Natomiast wracając do samej preambuły, mam taką, mam w tej chwili takie poczucie żalu i absmaku wobec senatorów z Platformy Obywatelskiej, bo pewnie gdyby to była preambuła ich autorstwa, byłaby większa mobilizacja. Jakie byłyby dalsze losy tej preambuły? No czas by pokazał, to też trudno dzisiaj wyrokować. Tak jak powiedziałam, w tej preambule nie było niczego złego i niczego przeciw a chociażby funduszom europejskim, planu odbudowy.
No. Oprócz tego, pani poseł, że pozostałe dwadzieścia sześć krajów Unii Europejskiej ratyfikowały ten fundusz bez żadnej preambuły. Ale inne pytanie do pani poseł, bo w Sejmie trzy tygodnie temu za głosowaniem no, przeciwko Funduszowi Odbudowy krył się zamysł obalenia rządu Zjednoczonej Prawicy. Pan Władysław Kosiniak-Kamysz miał być przyszłym premierem. Czy ten plan był również aktualny w Senacie? Bo powiem szczerze, jestem zdumiony w ogóle sensownością tego kontynuowania tej sprawy również w Senacie.
Panie redaktorze, każda partia opozycyjna powinna być zawsze gotowa i mieć wizję swojego porządku i pewnego ładu do zarządzania państwem. I tak jest również z Polskim Stronnictwem Ludowym. Jesteśmy partią odpowiedzialną, w związku z tym też nie uciekamy o odpowiedzialności. Natomiast z naszej perspektywy tutaj przede wszystkim chodziło o wynegocjowanie jak najlepszych warunków dotyczących nowego ładu. I no, negocjacje się zakończyły w momencie, kiedy lewica się wyłamała, ale nie było dla nikogo niespodzianką, że poparliśmy ustawę dotyczącą, dotyczącą funduszy, funduszy odbudowy jako istotną z punktu widzenia rozwoju naszego.
Pani poseł Lidia Burzyńska, pan prezydent podpisał już tę ustawę, no ale jakie będą konsekwencje polityczne? No, krótko mówiąc, blamażu i kompromitacji znacznej części opozycji, tej platformerskiej części opozycji, precyzując.
Panie redaktorze, może zacznę jednym zdaniem od początku. Mianowicie Fundusz Odbudowy, jaki jest skierowany do wszystkich państw, państw członkowskich i jest to instrument finansowy Unii Europejskiej do państw po covidowej sytuacji, w której znaleźli, znalazł się cały świat, znalazła się również Unia Europejska. Przewiduje ratyfikację ustawy ratyfikacyjnej w każdym jednym państwie. I ta ustawa ratyfikacyjna miała tylko dwa artykuły, jak ktoś zliczył, trzydzieści cztery słowa. Dziwię się i zastanawiam, dlaczego opozycja, chcąc no, pokazać się, nie wiem z jakiej strony, a wyszło, że ze złej strony, stworzyli, między innymi tutaj pani poseł mówi, że stronnictwo, Polskie Stronnictwo Ludowe stworzyło preambułę, w której to oto, e, która jest dłuższa niż sama ustawa, wskazujecie, że trzeba uczciwie wydatkować, że te pieniądze powinny do, być skierowane do każdego samorządu, do każdego człowieka, e, pochylać się nad równomiernym rozwojem, rozwojem naszego państwa. Szanowni, szanowna pani, Pani poseł, ja bardzo ubolewam, że ta troska o ten równomierny rozwój naszej ojczyzny dopiero u państwa zaznacza się tak szerokim echem, właśnie kiedy jesteście opozycją, bo nie przypominam sobie, żeby równomierny rozwój był, kiedy byliście w koalicji rządzącej z Platformą Obywatelską. Ale teraz idźmy. No niefortunna jest teraz sytuacja Senatu, ponieważ Izba Refleksji, Izba Zadumy, Izba, która, która no, powinna stać na straży no, takiego, takiej izby, która wspiera, ale, ale jest no, ponad jakimikolwiek złymi działaniami nakierowanymi na państwo polskie, okazuje się, że po trzech tygodniach pracy, no nie wiem, no dla mnie to trzy tygodnie to było właściwie kręcenie się wokół własnej osi i wpadka. Po prostu została ratyfikowana ta ustawa bez poprawek, bez preambuły, a już w ogóle kuriozalną wypowiedzią jest pa, wypowiedź pana, pana marszałka Grodzkiego, który mówi, no właściwie nic się takiego nie stało, ponieważ preambuła miałaby krótko, krótki żywot, bo trafiłaby do Sejmu i w Sejmie najprawdopodobniej przepadła. I jeszcze jedna wypowiedź, którą pan redaktor przedstawił, mianowicie pana, pana Schetyny, który powiedział, no już teraz senator się nie pomyli. Chwileczkę, pomyłka to jest coś, co wynika no nie ze świadomego działania, tylko po prostu no, natura ludzka jest taka, że czasami różne emocjonalność, chwila zapomnienia, można się pomylić. A tutaj, czyli teraz, czyli z tego wynika, z wypowiedzi pana Schetyny, że była to kontrolowana wpadka, bo po tych trzech tygodniach, po tej hucpiarskiej no, zadymie, można by tak określić, w Senacie i dla całej opozycji, no trzeba było przyjąć. Ubolewam, przykro mi jest, po prostu nazwę rzecz po imieniu, wstyd, że osta- jako ostatnie państwo e, ratyfikowaliśmy tę ustawę, bo oczywiście tutaj nie było opóźnienia, nie było opieszałości, bo rozwój Polski jest rzeczą najważniejszą. Pan prezydent Andrzej Duda podpisał niemalże natychmiast po dostarczeniu tej, tego, tej ustawy. No i mam nadzieję, że teraz opozycja odetchnęła z ulgą, no bo jakoś musiała wyjść z tego klinczu, w który sama wpadła.
Pani poseł e, m, m, użyła słowa wstyd. E, Portal Gazety Wyborczej cytuje słowa polityków Platformy, którzy mówią, że wstyd jest być w Platformie. Pan poseł Artur Dziambor, jak pan ocenia te całe zamieszanie z, z preambułą? No i ten rezultat, powiem szczerze, no wręcz komediowy.
No tutaj padło kilka kwestii, do których chciałbym się odnieść. Pierwsza rzecz, tutaj zapytał się pan poseł Pasławską, czy Kosiniak-Kamysz miał być premierem w opozycyjnym rządzie. Otóż chciałem powiedzieć, no nie było takich planów i nie, nie miałoby jak być, ponieważ matematyka sejmowa nie pozwala na żaden inny układ rządowy niż ten, który w tym momencie jest. Prawo i Sprawiedliwość ma większość bezdyskusyjną.
Czy pan de de demontuje, dementuje pan, panie pośle, takie stwierdzenia, które padły w przestrzeni publicznej, że Konfederacja była jakaś dogadana w uczestnictwie w takim rządzie?
Tak. Padły, padły nie z naszej strony, tylko ze strony ludzi, którzy chcieli nam przyprawić pewną gębę. Natomiast my nigdy nie rozmawialiśmy o żadnym tego typu układzie z nikim. Żaden z naszych posłów nigdy nie rozmawiał w żaden sposób, a ewentualnie, jeżeli to tylko po to, żeby powiedzieć, że absolutnie nie, nas to nie interesuje, co zresztą wielokrotnie medialnie, de, medialnie deklarowaliśmy. Ja się wielokrotnie nabijałem z tego, że no chyba nie ma na świecie nikogo, kto by sobie wyobrażał wspólny rząd Czarzastego, Zandberga, Brauna i Korwina. Tak? Więc y, przestańmy dyskutować o, o bajkach. Te, takie, taka sytuacja nie ma możliwości zaistnieć w obecnym Sejmie, kropka. Ponieważ z PiSu musiałoby uciec trzydziestu czterdziestu posłów, a to jest, wiemy, niemożliwe. To raz. Dwa, jeżeli chodzi o samą, o samo to uznanie przez Senat tej, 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 tego Funduszu Odbudowy, wiadomo było, że to przejdzie, ponieważ większość sejmowa, a i przede wszystkim Platforma Obywatelska jest partią prounijną, więc oni mogli na siłę pokazywać, jak bardzo się nie zgadzają z PiSem i się wstrzymali w głosowaniu nad Funduszem Odbudowy, chociaż de facto wiedzą doskonale, że w pewnym momencie, na przykład gdyby przypadkiem im się udało wygrać następne wybory za dwa lata, mogą przypadkiem wejść na ten fundusz i to oni będą korzystali z dobrodziejstw tych pieniędzy przez następne kilka lat. A to, że to będzie spłacane w przyszłości przez następne pokolenie, to nie interesuje już nikogo, a już na pewno żadnego polityka, który jest dzisiaj po pięćdziesiątce, bo biologia załatwi sprawę za niego, te, tego kredytu po prostu, który w tym momencie bierzemy. To dwa. Trzy. To, że doszło do takiej wpadki w Senacie, to jest kolejny bardzo silny argument za tym, żeby wrócić do normalnego trybu obrad. Żebyśmy przestali głosować na tabletach, tylko żebyśmy wrócili do pracy. Żebyśmy po prostu wrócili na salę sejmową, gdzie jest nasze miejsce, za co mamy płacone, do czego zostaliśmy wybrani. Żebyśmy wrócili na salę senacką i wtedy jedynym, jedynym sposobem, żeby nie zagłosować, byłoby niedopełnienie obowiązku przybycia na te kilka dni w miesiącu, na które nam się płaci, albo, tak jak kiedyś słynny jeden polityk, zatrzaśnięcie się w toalecie w trakcie najważniejszego głosowania. No, ja to postrzegam jednoznacznie negatywnie. Jeżeli ktoś, jeżeli komuś wystarczy tablet do tego, żeby udawać, że jest obecny, no to naprawdę nie ma tłumaczenia, że ten człowiek no, nie mógł się zalogować, nie widział, nie wiedział, nie zabrał tabletu ze sobą na wakacje. Nie interesuje mnie, jakie jest tłumaczenie. Za każdym razem jest to tłumaczenie żałosne i powinno się to tłumaczenie odbijać. Proszę spojrzeć na frekwencję, na statystyki frekwencyjne posłów. Mamy w pierwszej dwusetce posłów, którzy mają dziewięćdziesiąt dziewięć procent frekwencji. To znaczy, że naprawdę da się siedzieć na tym tablecie wtedy, kiedy trzeba na nim siedzieć.
Ja mam również nadzieję, że uda się z państwem niedługo spotkać w studiu Telewizji Republika w sposób analogowy, a nie taki cyfrowy jak, jak, jak w tej chwili.
No właśnie, panie redaktorze, właśnie. No właśnie.
Pani poseł Lidia Burzyńska, no właśnie, żeby Zjednoczonej Prawicy nie zakręciło się w głowie od sukcesów, to mamy problem z wyborem Rzecznika Praw Obywatelskich. Oto Jarosław Gowin popiera kandydaturę zgłoszoną przez Polskie Stronnictwo Ludowe pana profesora Marcina Więcka. Kandydatem, kandydatką um, um, Prawa i Sprawiedliwości jest e, pani, um, pani senator Lidia Staroń, której, którą wcześniej zgłaszało Porozumienie jako e, kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. E, no, przyzna pani zamieszanie potężne.
Panie redaktorze, jeżeli pan mnie pyta jako Lidię Burzyńską, co ja na ten temat myślę, więc powiem tak, no tutaj troszeczkę porozumienie, nie rozumiem, może inaczej powiem, nie rozumiem <laughs> porozumienia wicepremiera Gowina. Z jednej strony, zresztą wczoraj słuchałam wypowiedzi pani Lidii Staroń, senator, która mówi, że właśnie wicepremier Gowin namawiał ją do, do kandydowania, bo nikt nie może zaprzeczyć od lewa po prawo i po centrum, że pani senator Lidia Staroń jest to osoba, która tak właściwie społecznym rzecznikiem praw obywatelskich była. No niemalże każdy jeden program, tysiące ludzi jest jej wdzięcznej za e, poszukiwanie sprawiedliwości no, w swoim życiu. Ale powiem tak, zgłaszać kandydatury można, no, każdy klub może swoją. Niemniej jednak ja bym tutaj była ostrożna, chociażby ten wcześniejszy temat na temat ustawy ratyfikacyjnej pokazał, że co innego się mówi, co innego się dzieje, więc głosowanie, które jest przewidziane na piętnastego czerwca, to będzie takie, sprawdzam, który kandydat, który kandydat e, przejdzie przez Sejm jako e, rzecznik praw obywatelskich, bo no, wypadało, tak?
Pani poseł, mamy mało czasu do, do, do końca pierwszej części programu, a jeszcze chciałem udzielić głosu pozostałym uczestnikom programu. Pani poseł Urszula Pasławska, no, państwo zgłosili kandydaturę zupełnie nieznanego prawnika, e, pana profesora Marcina e, Wiącka, przepraszam bardzo, e, jeszcze się nie nauczyłem. E, Skąd taki pomysł, żeby ta, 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 taką kandydaturę?
Profesor Marcin Wiącek, rzeczywiście poprawiam nazwisko, ponieważ tutaj wielokrotnie padło zupełnie inny, szef Zakładu Praw Człowieka na Uniwersytecie Warszawskim. My od początku mówiliśmy o tym, aby Rzecznik Praw Obywatelskich pochodził z, ze wskazania, ze środowiska naukowego, ze środowiska prawniczego. Zresztą o tym mówi również ustawa, o tym, że powinien się, że Rzecznik Praw Obywatelskich powinien charakteryzować się wysoką wiedzą prawniczą i był, być, powinien być neutralny politycznie. I tutaj um, propozycje, które są zgłaszane przez Zjednoczoną Prawicę, te, które były zgłaszane do tej pory, jakby nie dawały takiej możliwości i nie dają takiej możliwości, aby nawet pozytywnie się do niej odnieść, ze względu na to, że po prostu mówicie Państwo i wskazujecie Państwo aktualnych polityków. My proponujemy apolitycznego, niezależnego prawnika, który ma ogromny dorobek naukowy. Zachęcamy różne partie i organizacje do poparcia i cieszymy się, że to poparcie otrzymuje. Też dlatego, aby zakończyć pat, z którym mamy dzisiaj do czynienia. Naprawdę, jeżeli pani, pani poseł ma coś przeciwko kandydatowi Wiąckowi, to bardzo proszę tutaj o jakąś argumentację. Być może poglądy pani nie odpowiadają, być może profil prawa, którym się zajmuje. Natomiast Natomiast taka krytyka, która nie ma żadnej argumentacji, jest po prostu takim, wydaje mi się, biciem piany. My mówimy tak, nie powinniśmy
I pan, pan poseł Artur Dziambor odniesie się do tej sprawy już po, po przerwie, na którą niniejszym zapraszam.
Dobrze.